Słuchajcie, Lucky7. 3 dni temu padła kolejna główna wygrana, te 50 tysięcy. Było ich 12, zostało 6, jeszcze połowa tych wygranych gdzieś tam w zdrapkach jest. Być może w jednej z tej, którą tutaj mam ich 7. Oby tak było, a jeżeli nie, no to życzę Wam ogrom szczęścia teraz albo nigdy, bo tak naprawdę zostało niewiele ponad 20% tych losów, a połowa głównych wygranych jest do wzięcia. W związku z tym, tak matematycznie licząc, no mamy ogromną szansę trafić te 50 tysięcy, dużo większą niż jak ta loteria startowała. Także powodzenia. No a zobaczymy, co dzisiaj uda mi się wydrapać. Na czym polega Lucky7, to chyba już wszyscy wiecie. Zdrapujemy najpierw te pola przykryte znaczkiem dolara. Tam będą liczby, tak, które wygrywają. Pod tymi monetami poniżej są liczby nasze. Jeżeli któryś z tych liczb pokrywa się z wygrywającą, wygrywamy przypisaną do tego kwotę. Do tego są jeszcze bonusy tutaj ukryte pod bonusem. Jeżeli znajdziemy tam podkowa, no to mamy 10 zł. A nas 10 zł nie interesuje, szukamy 50 tysięcy. No to zobaczmy, czy to dzisiaj jest ten szczęśliwy dzień. Te wygrywające liczby to 12 i 23. Jest kilka liczb blisko, ale niestety nie wygraliśmy póki co nic. Pudło. 1-0 dla totalizatora w zdrapkach. Tutaj, no co, no widzicie, wygrywa 14 i 26. Ani 14, ani 26 nie ma, w bonusie też nic nie ma.
Cisza, bo słuchajcie, już dawno, chyba nigdy nie miałem takiego otwarcia, że drapie, drapie, drapie i właściwie cały czas pudło, pudło. Zawsze chociaż jakieś takie 2 złote się trafiało. A to będzie chyba pierwszy raz w historii, bo co, zobaczcie, zostały dwie zdrapki tylko, gdzie nie ma kompletnie nic. Aż w to nie wierzę. Tutaj musi się coś trafić. Jak nie w tej, to w następnej, bo to jest niemożliwe, nie przystoi w Lucky7. Są to zdrapki, gdzie jest największa opłacalność kupienia ich. No widocznie nie dzisiaj, nie jest to ten szczęśliwy dzień. Ale to nie jest nasze ostatnie słowo. Czasami taka ostatnia zdrapka potrafi wynagrodzić wszystko. Zobaczmy. 30 i 23 i to jest nasza ostatnia zdrapka. Słuchajcie, pierwszy raz w historii to jest fenomen. Pierwszy raz w historii kompletnie nic nie wygrałem w Lucky7. Jeszcze sprawdzam ten bonus. Tak. Pierwszy raz w historii kompletnie nic. <laughs> Życzę Wam szczęścia i powodzenia.